Kiedy czytam o spotkaniu zmartwychwstałego Jezusa z Piotrem, kiedy czytam o tym potrójnym pytaniu i potrójnej odpowiedzi Piotra, to mam wrażenie, jakby Piotr razem z Jezusem wchodzili pod stromą górę, pod strome wzniesienia. Pierwsza spontaniczność, pierwsza odpowiedź: tak, Panie, kocham, przychodzi, jakby. Naturalnie, ale każda kolejna jest jakby wychodzeniem wbrew sobie, jakby przekraczaniem siebie. Bo Piotr doskonale wie, co zrobił, jest coraz bardziej świadomy swojej kruchości, a jednak Jezus nie przestaje go pytać, czy mnie kochasz? Nie przestaje go obdarzać zaufaniem i misją, mówiąc: Paść moje owce, paść moje baranki wyjdź poza siebie, wyjdź w górę. Poza swoją spontaniczność, Twoja miłość będzie dojrzewać, zdaje się mówić Jezus. Twoja miłość będzie dojrzewać właśnie wtedy, kiedy będziesz wychodził poza siebie, poza swoje oczekiwania i możliwości. I kierunek tego wychodzenia poza siebie nie jest bez znaczenia. To nie jest przekraczanie dla przekraczania, to nie jest sztuka dla sztuki. Piotr wędruje pod górę. Jakby wbrew swoim naturalnym tendencjom, by uwielbić Boga, by spotkać się z Bogiem, by oddać Mu chwałę, oddając Mu swoje życie. Maryja, która przychodzi na laset, też wychodzi z dziećmi w górę, jakby wbrew im, wbrew ich naturalnym tendencjom do tego, żeby zaniżać poziom swojego życia. I ta Maryja wchodząca wzwyż jest jednocześnie zaproszeniem dla nich, by nie ograniczali się do swojej spontaniczności, która może doprowadzić do ich regresu, do ich wycofywania się z życia. Maryja staje także przy nas i ze swoim zmartwychwstałym Synem zaprasza do przekraczania siebie wzwyż, do dojrzewania w naszej miłości. Ale nie zostawia nas samych. Jezus też nie zostawia nas samych. Jest przy nas i krok po kroku wyprowadza nas poza to, co jest jakby bazowe dla nas, czyli poza nasz egoizm.